Dawaj.
Przy łabędziach o skarbach. <laughs> Na łódce o skarbach. Witamy Was wszystkich. Jest ze mną Jerzynka.
Siemandero wszystkim.
Słuchajcie, chcieliśmy Wam przedstawić szczegóły konkursu, który został ogłoszony w ostatnim odcinku. Są to etui do Deusa jedynki przede wszystkim, bo do dwójki to nie pasuje, ale Rafał ma w projekcie test zrobienia do Deusa dwójki, ale zobaczycie, to wam, czy Wam się to w ogóle spodoba.
Jeżeli chodzi o konkurs z akcesoriami do Deusa, to Krzysztof opowie Wam szczegóły.
Słuchajcie, jeśli chodzi o etui do, do Deusa, do panelu, do Deusa jedynki, no to konkurs, jak to mówiliśmy, Sławek, że ten, że najciekawsze, najzabawniejszą historię, które Wam się wydarzyło, tak, na wykopkach, oczywiście.
Tak, jakąś przygodę, jakąś, którą żeście przeżyli fajną, ciekawą. Tak.
Także piszcie tutaj w tym filmiku, co teraz właśnie ogłaszamy ten konkurs do Deusa, to piszcie normalnie w komentarzach, a my z tych komentarzy wybierzemy we trójkę najciekawsze, najzabawniejsze.
Eee, wybierzemy. Najciekawsze, co nam się podoba, my, u nas wykopki zawsze są wesołe.
Zabawne.
<laughs> Tak samo oczekujemy waszej odpowiedzi też, jakieś wesołe opowieści.
Zresztą widzicie sami, nie? Także piszcie w komentarzach najciekawsze dwie odpowiedzi, bo to dwa panele są do wygrania. Najciekawsze dwie odpowiedzi, które wylosujemy, to wygrają te osoby, tak?
Tak, tak, wylos- wylosujemy później z kierownikiem, oczywiście komisja się zbierze.
Także dwie osoby, które napiszą najciekawsze e, komentarze, wylosujemy ich i no, wygrania. Zgłoszą się do nas i o wygrane i tyle, nie?
Tak jest.
Także subskrybujcie nasz kanał, śledźcie nas na bieżąco, będziecie. Siemaneczko.